Witajcie kochani, 7 grudzień, poniedziałek. Dzisiaj dla Was wylosowałam kartę dnia. Karta dnia to sąd ostateczny. Kochani, dziś będziemy bardzo świadomi naszych konsekwencji z naszych wykonanych czynów. Nastąpi przełom w naszym życiu, jakieś takie wewnętrzne przebudzenie. Będziemy starali się zrobić sobie taki wewnętrzny bilans zysków i strat. Ale tu nie chodzi o zyski i straty tylko finansowe, tylko także o to, ile przyjaciół straciliśmy, ile przyjaciół zyskaliśmy, jacy tak naprawdę byliśmy dobrymi ludźmi. Więc taki sobie bilans wewnętrzny możemy jak najbardziej zrobić, ale to nas popchnie samemu, więc nawet tego nie trzeba planować za bardzo. Dzisiaj, kochani, pozbądźmy się dawnych, ciężkich sytuacji życiowych. Czyli jeżeli mamy jakieś poczucie winy, coś nas gnębi od środka, to po prostu pożegnajmy się z tym, z przykrymi wspomnieniami i zacznijmy żyć po prostu bez tego. Bo nie ma sensu się tak katować wewnętrznie i gnębić. Odrzućmy swoje winy, odrzućmy wszystkie traumy, jakie przeszliśmy. Ja wiem, że porzucenie traumy nie jest łatwe, ale chociaż róbmy coś w tym kierunku, żeby, kochani, ta trauma nie wracała, bo ona już wystarczająco nas wyniszczyła i teraz trzeba to życie swoje odbudować bez niej. Dziś się mogą odradzać nowe przyjaźnie, nowe znajomości. Możemy się z kimś, z kim byliśmy pokłóceni w rodzinie, będziemy mogli się z nimi pogodzić. Wróci wszystko do nas, to co jest dobre. Będziemy także, kochani, cudownie czuli się wyzwoleni. I to, co straciliśmy dzisiaj, to, z czego się dzisiaj wyzwolimy, zastąpi to coś czymś nowym, czymś dobrym. Czyli coś na naszej drodze może stanąć takiego, że aż dziwi. Mówię, możemy poznać wspaniałych ludzi, którzy poprowadzą nas przez życie zupełnie inaczej niż żyliśmy do tej pory. Więc tak jak mówię, pożegnajmy swoje traumy, zróbmy sobie taki wewnętrzny rachunek sumienia, jacy byliśmy, jacy jesteśmy. A to nam zostanie w jakiś sposób wynagrodzone. Kochani, karta Sąd Ostateczny pokazuje uczucia, głębokie wartości miłości, uwolnienia się od problemów do tej pory, jakie mieliśmy, jeżeli były związane z sprawami miłosnymi i ożywienie starej miłości, więc gdzieś ta stara miłość może nawet jeszcze do nas, kochani, powrócić. Jaki cel? Przede wszystkim miejmy dzisiaj za cel uwolnienie się od starej karmy. Czyli tak jak właśnie mówiłam, wszystkie traumy, wszystko porzucamy po to, żeby zrobić miejsce na coś nowego, na coś dobrego. Finanse generalnie będziemy rozwiązywać wszystkie problemy finansowe. Nie będziemy dzisiaj napotykać się na żadne Ciężkie sprawy, które nas będą gnębić. Więc pod tym kątem wszystko pięknie i ślicznie się będzie toczyło. Będziemy, kochani, skłonni dzisiaj do przebudzeń. Ale musimy, kochani, być także uważni. Kierujmy się swoim głosem wewnętrznym, żebyśmy mogli rozwiązywać dużo swoich problemów dzięki temu. Jeżeli będziemy słuchali siebie, każdy problem będzie rozwiązany. Nie słuchajmy wszystkich dookoła, tylko słuchajmy po prostu siebie, bo to są nasze problemy, to jest nasze życie. Tak? Więc tutaj się kierujmy tym. Myślmy dzisiaj, rozmyślajmy, zastanawiajmy się nad swoim dotychczasowym życiem. Idzie koniec roku niedługo. Fajnie w ten nowy rok wejść z czystą nową kartą. Więc to, co nas gnębi, to coś morduje, wyrzucamy z siebie, wywalamy. Mamy jeszcze trochę czasu do tego nowego roku, po to, aby na naszej ścieżce stanęły same piękne, wspaniałe rzeczy. Kochani, nic mi innego nie pozostało, jak podziękować Wam, że jesteście ze mną, a także życzyć Wam pięknego i cudownego dnia. Tak jak już mówiłam kilkakrotnie, jeżeli macie jakieś pytania, czy coś Was nurtuje, zapraszam na stronę Zielona Wróżka, albo proszę pisać pod komentarzami. Jeszcze raz pięknego, cudownego dnia, kochani. Pozdrawiam.